Siema, z tej strony Błażej, z kanału Dawid, Błażej i Nikodem. Wiem, że już dosyć dawno nie nagrywałem, ale muszę wam coś powiedzieć. Pierwszy raz przeniknąłem przez kolce w Stumble Guys. To dla mnie było na serio szokujące. No, nie wiem dlaczego, ale po prostu było szokujące. I teraz znowu będziemy grać. Jest błąd, bo no, jak chciałem wejść, to niestety potem no, nie XRecorder, ale dobra, nieważne. W ogóle ja dzisiaj mam taki głupi i kiepski dzień, ale nie będę wam o tym mówić. Dobra. To ten pewnie wcześniej, wcześniej nagram. A i wszędzie będzie ten Rush Hour. I jakby wie, i jakbyście wiedzieli, to warto na te, na Rush Hour. No patrz, co za głupia księżniczka chciała go zepchnąć. No i patrzcie. Tutaj na tym. Kurde. No łatwo. Na tamtym ja chodziłem, no i prawie spadłem na trampolinę. Jakbym spadł i bym wylądował, to to by było po prostu, nie, nie wiem, niewiarygodne dla mnie. No ale w sumie od tamtej pory, kiedy na te kolce, to już nic innego fajnego nie robiłem. To znaczy nic mi się takiego fajnego nie zdarzało. Fajne rzeczy to próbowałem robić. No i ale save na Block Dashu mi nie wychodziły. O kurde! Jezu, co ja tutaj zrobiłem? Te pingi miałem za duże, widzieliście? Zresztą łatwo. Czekajcie. Nie no, musieli spaść. Aby było, było bo takie fajne miejsce. No dobra, nie masz. No oni w ogóle we wszystkim praktycznie kolce. Nie mam. Jezu. W ogóle jak zawsze są takie niestandardowe, to ja zawsze w jednym miejscu, zawsze tam, gdzie byłem, muszę się pojawiać. A oni to jakoś inaczej. Jezu, już ktoś O kurde. Nie! Kurde, co ja zrobiłem?
Myślałem, że to mi się może udać. Może udać, znaczy. Ja byłem drugą osobą. Nie wiem. Ale pierwsza osoba od razu odpadła. Już pewnie musiała, albo ktoś ją zepchnął, albo sam. No ale dobra, w to się nie mieszam. Ale za to idę grać. Jezus święty, ten telefon mi od... spadł. E, dobra, o tym telefonie nie będę mówić. A, i proszę subskrybujcie mój kanał i lajkujcie. Proszę, zróbcie to. Bardzo was proszę, bo chcę chociaż dobić tysiąc lajków i chociaż tysiąc subskrypcji. Proszę. To chociaż wy to zróbcie, bo Pan Bóg... No. Nie no, jeszcze kurde no. Nie mogę w to grać, bo to mi przynosi pecha. Muszę dać... Patrzcie. Cztery to jeszcze no, mogło być, ale... Nie, i zmieniamy mapę na losową. A jak będzie jakaś to... O, dobra, Laser Trace. Los te... O, dobra, to... Nie. No. Shower i teraz Laser Trace zrobię, no to... Nie będę miał przerąbane. Gorzej będzie z tymi prosami już. O wiele gorzej. Więc, ale dzisiaj też będę grać z prosami. Ale proszę. No i też z hakerami w sumie, ale na serio, proszę. Proszę, lajkujcie mnie i subskrybujcie. Bo na razie chyba tylko jedna osoba mnie lajkowała, a na razie jest zero. I chyba ogląda i subskrybuje i lajkuje. Więc proszę, zróbcie to dla mnie. I patrzcie, oni są tu, a ja tam. Uj. Ty, no tak. No co za... Ty, co jest? Nie no, nie wyszło mi, ja mógłby zdechnąć, ale raczej by nie zdechnął. Hmm. O kurde, znowu mi nie wyszło, Jezu. O no, no kurde. Patrzcie, i patrzcie. No nie spadł. Kurde, to co ja zrobiłem? Ja chciałem skoczyć, no ja teraz w ogóle nie mam farta od tego głupiego Boga. Ten Bóg to dzisiaj mi takiego głupiego pecha daje, że po prostu nie wytrzymuję. Jest takie denerwujące. Ale nieważne.
Okej, dobra. Dobra. Super. Akcja antyinflacja. Ty co jest? Ale miał forciarze, ty tamten też. Tak. A co mówiłaś? Ale nie słyszałem.
To może być czym, bo ja w ogóle nie wiem.
No ale ja nie słyszałem, co ty mówiłaś. Mogę teraz ciasto?
Bardzo ważne zamalowe.
Ale Kamil, ja jestem święcie przekonana, że tam jest, no kurwa, też jechałam, tam jest znak, yy, że, że
Za późno. Mogę?
Już znak.
znak, sprawdzałam na mapie, mówiłam.
<gasps> Rush hour.
Kurwa, aż możemy jechać tam, bo jestem święcie przekonana, że tam jest, że można, że można wyprzedzić, że można, trzeba wpuścić kurwa tych z lewej strony.
Możemy jechać. Możemy jechać. Bezpieczeństwo dla nadjeżdżających z naprzeciwka?
No, ja wiem, o co chodzi, ale no, nie!
Z której strony?
No jak ty wjeżdżasz z tej strony, to masz im ustąpić.
Której kurwa strony?
No wjeżdżasz na pocztę. To tych, co z dworca jadą, masz im ustąpić.
Skąd? Skąd? Nie, z dworca to nie wolno, tam jest zakaz wjazdu.
Kurwa, jestem prawie święcie, nie wiem. Ja wiem, że tam kiedyś była jednorazowo.
Daj, ja ukroję.
Dobra.
Come on, I feel just like you, uh-huh. You know, it's a winner, A co to? Wesel. A co to? Czekolada?
Nie, to jest do kwiatów odżywka.
A dobra, po co ja w to gram? A, dobra.
Odłóż ten telefon przy kolacji.